Czy wierzysz w moc modlitwy, która może zmieniać życie? Dziś razem będziemy wołać o pełne uzdrowienie ciała, umysłu i duszy. Przygotuj swoje serce i pozwól boskiemu światłu dotknąć każdej części Twojego jestestwa. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzach „Wierzę” i wyznaj swoją wiarę. Umiłowany i miłosierny Boże, źródło życia, światła i odnowy, stajemy przed Tobą z pokorą i wiarą, szukając Twojej obecności, która pociesza, umacnia i przemienia. W tej świętej chwili prosimy, aby Twoja nieskończona miłość otoczyła każde serce, które jednoczy się w modlitwie, rozpraszając lęki i niepokoje, przywracając zdrowie ciałom i umysłom udręczonym. Ty jesteś najwyższym lekarzem, który zna każdą komórkę naszego jestestwa, widzi poza widzialnym bólem i dotyka najgłębszych ran duszy. Panie, pośród życiowych burz, gdy wichry przeciwności zdają się nas przygniatać, pamiętamy, że Twoje słowo jest naszą niezawodną kotwicą. Gdy rozpacz próbuje nas ogarnąć, przypominamy sobie, że Twoja miłość nas podtrzymuje. Twoja obietnica daje nam pewność, że nigdy nie jesteśmy sami, że Twoja potężna dłoń podnosi nas nawet w najciemniejsze noce. Dziś przychodzimy błagać o Twoje uzdrowienie, nie tylko fizyczne, ale także duchowe i emocjonalne. Prosimy, aby Twoje światło przeniknęło cienie chorób, przynosząc zdrowie, spokój i pokój. Ojcze nieskończonej dobroci, jesteśmy słabi wobec cierpień, które nas dotykają, ale wiemy, że w Tobie znajdujemy siłę. Spójrz z miłosierdziem na tych, którzy są zniechęceni, których siły zdają się wyczerpane, którzy przestali wierzyć. Odnów ich nadzieję jak świt rozpraszający mrok nocy. Wylej na nich balsam swojej obecności, który łagodzi cierpienie i przywraca radość życia. Ty, który odnawiasz życie tchnieniem Twojego ducha, dotknij teraz każdej osoby, która błaga o cud uzdrowienia. Wyciągnij swoją potężną rękę i dokonaj cudów, odnawiając każdą komórkę ich ciał i uspokajając niespokojne umysły.
Niech niepokojące diagnozy zostaną odwrócone, niech leczenie okaże się skuteczne, a cały proces powrotu do zdrowia będzie wypełniony Twoim pokojem. Niech pełne uzdrowienie stanie się świadectwem, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Panie, wiemy, że żadne wyzwanie nie jest zbyt wielkie dla Twojej nieskończonej mocy. Ty jesteś Bogiem spełnionych obietnic, który przemienia łzy w radość, a cierpienie w świadectwo. Pośród niepewności życia, gdy zdrowie wydaje się kruche, a diagnozy budzą strach, zwracamy nasze oczy ku Tobie, naszej niepokonanej twierdzy. Dotknij każdą osobę, która teraz modli się z wiarą, Ojcze, i spraw, aby rozkwitła nowa nadzieja. Niech wszystkie obszary dotknięte bólem zostaną odnowione Twoim boskim dotykiem. Wzmocnij osłabione ciała, przywróć funkcje życiowe i zharmonizuj każdy system, aby pełnia zdrowia została przywrócona. Ty jesteś Bogiem, który dokonuje cudownych uzdrowień i sprawia, że niemożliwe staje się rzeczywistością. Wierzymy, że Twoja moc nie zna granic, a Twoje miłosierdzie nigdy się nie wyczerpuje. Niech każda komórka ciała, każdy organ i każda niespokojna myśl zostaną podporządkowane Twojej doskonałej woli. Ojcze miłosierdzia, usuń ukryte przyczyny chorób, wyrwij wszelkie korzenie dolegliwości, które próbują trwać, i zastąp ból spokojem, który tylko Twoja obecność może przynieść. Wylej swój uzdrawiający balsam na tych, którzy cierpią na dolegliwości fizyczne, emocjonalne i duchowe. Niech ta modlitwa będzie jak ziarno wiary zasiane na żyznej glebie, przynoszące owoce cudów, pełnego uzdrowienia i obfitego życia. Wiemy, że dla Ciebie nie ma barier ani rzeczy niemożliwych, dlatego z ufnością ogłaszamy, że zwycięstwo już jest nam przyznane w imię Twojej nieskończonej miłości. Boże, nawet gdy nasze oczy nie widzą natychmiastowych znaków, pomóż nam wierzyć, że Twoje dzieło już się rozpoczęło.
Naucz nas cierpliwie czekać i trwać w modlitwie, wiedząc, że w Twoim doskonałym czasie wszystko zostanie odnowione. Wzmocnij naszą wiarę, abyśmy mogli spocząć w pewności, że Twoje miłosierdzie nigdy nie zawodzi, a Twoja łaska wystarcza nawet w najtrudniejszych chwilach. Panie Jezu, który tak często uzdrawiałeś chorych jednym słowem, wypowiedz dzisiaj słowa życia nad nami. Uzdrów choroby ciała i duszy, oczyść nas z wszelkiego zła i daj nam odnowione serce, zdolne do życia zgodnie z Twoją wolą. Wiemy, że nie jesteśmy godni tylu łask, ale ufamy Twojemu nieskończonemu miłosierdziu i mocy Twojej odkupieńczej miłości. W tej chwili łączymy nasze głosy z modlitwami wielu innych, którzy również błagają o uzdrowienie. Wiemy, że nas słyszysz i że Twoja wola jest zawsze dobra, doskonała i miła. Obyśmy mogli doświadczyć Twojego pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie, i stać się żywymi świadkami Twojej mocy, która przemienia niemożliwe sytuacje. Panie, trwamy w Twojej obecności, z sercami jeszcze bardziej oddanymi, pragnącymi poczuć Twój pokój ogarniający każdą część naszego jestestwa. Ufamy Twojej odnowicielskiej mocy, która działa poza tym, co widzialne. Nawet gdy nasze siły wydają się nikłe wobec gór, które musimy pokonać, przypominamy sobie, że to w naszej słabości Twoja moc objawia się w pełni. Dlatego oddajemy Ci nie tylko nasze dolegliwości fizyczne, ale także emocjonalne bóle, które nas wyczerpują, duchowe ciężary, które nas przytłaczają i wszelki niepokój, który tak często próbuje nas ograbić z pokoju. Wiemy, że prawdziwe uzdrowienie, Panie, nie ogranicza się do ciała. Twoje działanie sięga najgłębszych korzeni naszego jestestwa, tych części nas, których często nie potrafimy wyrazić słowami. Dotknij, o Boże, serc zranionych przez traumy, dusz przygnębionych lękiem i umysłów przytłoczonych myślami pełnymi strachu i beznadziei. Niech Twoja obecność wypełni każdą pustkę, przynosząc pełnię, którą tylko Twoja miłość może ofiarować. Panie, Ty znasz najbardziej ukryte bóle, te, które skrywamy w milczeniu duszy.
Przyjdź ze swoim światłem, aby rozproszyć ciemności udręki, rozpuścić nagromadzone urazy i uspokoić wewnętrzne burze. Tam, gdzie są bolesne wspomnienia, zasiej swój pokój. Tam, gdzie serce jest stwardniałe przez cierpienie, wylej swoje miłosierne uzdrowienie. Ulecz niewidzialne rany, których czas nie potrafił zagoić, i odnów nas swoją niezachwianą siłą. Niech Twoja miłująca obecność będzie skutecznym lekarstwem na wszelki smutek, lęk i poczucie opuszczenia, wypełniając nas pewnością, że jesteśmy kochani i chronieni przez Ciebie. Wieczny Ojcze, odwiedź każdą zmęczoną duszę i przywróć nadzieję tam, gdzie zdaje się panować rozpacz. Podnieś tych, którzy czują się zagubieni, i pociesz tych, którzy płaczą w ukryciu. Daj nam odwagę, by stawić czoła wyzwaniom z pogodą ducha i mądrością, wiedząc, że w Twoich rękach nawet najtrudniejsze bitwy zostaną wygrane. Wzmocnij naszą wiarę, abyśmy mogli wierzyć w Twoje uzdrowienie, nawet gdy ból wciąż trwa. Niech Twoje żywe słowo będzie tarczą przeciw negatywnym myślom, a obietnica ostatecznego zwycięstwa naszą codzienną inspiracją. Umiłowany Panie, naucz nas odnajdywać spokój w Tobie, nawet gdy życie staje się ciężkie i niepewne. Niech zrozumiemy, że Twoje uzdrowienie jest pełne, obejmuje każdą sferę naszego istnienia, ciało, umysł i ducha. Odnów nas swoją obfitą łaską i pozwól nam doświadczyć wolności, którą znajdujemy jedynie u Twojego boku. Niech żadne przeszkody nie będą zbyt wielkie dla naszej wiary, a każdy świt niech przynosi nowy początek pełen zdrowia, radości i pokoju. W Tobie odnajdujemy odnowioną siłę, niezachwianą pewność i miłość, która nas całkowicie przemienia. Ojcze, naucz nas akceptować Twój proces uzdrawiania, który czasem zaczyna się w duszy, zanim objawi się w ciele. Pomóż nam zrozumieć, że Twoja wola jest zawsze doskonała, nawet gdy nie pojmujemy ścieżek, którymi musimy podążać.
Daj nam łaskę bezgranicznego zaufania do Ciebie, wiedząc, że każda łza, każda modlitwa i każde wołanie, które wznosimy do Twojego tronu, są cenne w Twoich oczach. Ty jesteś Bogiem, który słyszy, Bogiem, który troszczy się i Bogiem, który przemienia. Umiłowany Zbawicielu, oddajemy Ci nasze lęki i niepewności. Wiemy, że w Twoich ramionach znajdujemy bezpieczeństwo i odpoczynek. Pomóż nam oddać kontrolę i całkowicie zaufać Twojej opiece. Niech każda osoba uczestnicząca w tej modlitwie poczuje, jak ciężar zmartwień zostaje zdjęty z jej ramion, zastąpiony lekkością Twojej obecności. Niech poczują Twój delikatny dotyk, który leczy niewidzialne rany i odnawia to, co wydawało się stracone. W tej chwili błagamy o pełną przemianę. Panie, odnów nas od wewnątrz. Przywróć wigor fizyczny, ale także ożyw radość, nadzieję i wiarę w życie. Uwolnij nas od łańcuchów urazów i zgorzknienia, które zatruwają duszę. Naucz nas przebaczać, kochać i żyć w wolności, którą znajdujemy tylko w Tobie. Prowadź nas ścieżką pokoju, zdrowia i pełni, abyśmy mogli być żywym świadectwem Twojej przemieniającej mocy. Umiłowany Panie, oczyść nasze emocje i myśli, usuwając z nas wszelką negatywność, która powstrzymuje manifestację Twojego światła w naszym życiu. Niech ciężar trosk zostanie zastąpiony lekkością Twojego pokoju, a wszelki niepokój spokojem, który tylko Twoja obecność może przynieść. Rozprosz każdy ślad smutku, który wciąż nas więzi w przeszłości, i odnów nas nadzieją na obiecującą przyszłość kierowaną Twoją suwerenną wolą. Zasiej w naszych sercach nowy cel, nową gotowość do życia zgodnie z Twoim słowem, wolni od wszystkiego, co nas paraliżuje i oddala od tego, co dla nas przygotowałeś. Boże miłości i miłosierdzia, naucz nas patrzeć na życie z wdzięcznością i wiarą. Nawet w obliczu przeciwności losu, pozwól nam dostrzegać Twoje znaki troski i ochrony. Umocnij naszą wiarę, aby była niezłomna wobec prób, a w każdym wyzwaniu pomóż nam dostrzegać okazję do duchowego wzrostu.
Przemień nasze bóle w lekcje, nasze porażki w nowe próby i nasze łzy w ziarna cudów. Niech pełne zaufanie do Ciebie uwolni nas od wszystkiego, co nas ogranicza, i pozwoli nam odnaleźć życie pełne, obfite i pełne sensu. Niebiański Ojcze, niech nasza droga będzie prowadzona przez Twoje światło i naznaczona pewnością, że zawsze jesteśmy wspierani przez Twoją wieczną miłość. Uczyń nas zdolnymi do miłości bez ograniczeń, przebaczenia bez zastrzeżeń i szerzenia dobroci wszędzie tam, gdzie się znajdziemy. Niech nasze życie będzie odbiciem Twojej nieskończonej łaski, a gdy zostaniemy przez Ciebie uzdrowieni, nieśmy nadzieję i wiarę tym, którzy wciąż tkwią w ciemności. Obdarz nas nowym życiem, pełnym zdrowia, pokoju i celu, abyśmy byli żywymi świadkami Twojej przemieniającej mocy i posłańcami Twojej nieskończonej miłości. Niebiański Ojcze, nie prosimy tylko o uzdrowienie dla nas samych, ale wstawiamy się również za tymi, których kochamy. Otocz swoją opieką każdą osobę, którą nosimy w sercu. Dotknij także chorych, których nie znamy, ale którzy cierpią w milczeniu, nie mając siły, by prosić o pomoc. Niech Twoje światło przeniknie szpitale, domy i najciemniejsze miejsca, gdzie zdaje się panować ból. Niech Twoja łaska spłynie jak deszcz na wszystkie życia potrzebujące cudu. Kończymy tę modlitwę z wdzięcznością, ponieważ wierzymy, że Twoje dzieło już trwa. Nawet jeśli nasze oczy jeszcze nie widzą pełnych rezultatów, czujemy w sercach pewność, że Twoja ręka jest nad nami. Dziękujemy Ci, Panie, za wysłuchanie naszego wołania, za otoczenie nas swoją miłością i za przypomnienie nam, że jesteśmy dla Ciebie cenni. Niech to doświadczenie modlitwy głęboko nas przemieni i przygotuje do życia w jedności z Tobą. Jeśli ta wiadomość przyniosła Ci pocieszenie, zachętę lub odnowę, zapraszamy Cię do subskrybowania naszego kanału. Twoja subskrypcja i udostępnienie tej modlitwy przynajmniej jednej osobie mogą uczynić różnicę. Niech Boży pokój będzie z Tobą dziś i zawsze. Amen.